Cześć. Przed nagraniem zapraszam Was do wersji filmowej dzisiejszego nagrania, a są to piękne kadry z przepięknych Gór Świętokrzyskich do tego tekstu. Odnośnik zamieszczę w przypiętym komentarzu. Rok 1933. Władysław Kołodziej. Rozmyślania na poszczególne miesiące. Czerwiec. Nazwę swą wywodzi od staropolskiego słowa czerwić się, to znaczy mnożyć się. I faktycznie miesiąc ten dla świata roślin i niższych zwierząt jest okresem rozmnażania się, pracy nad utrzymaniem gatunku, opieki nad młodym potomstwem, walki o jego byt i ochranianiu go przed zewsząd czyhającymi nań niebezpieczeństwami. W królestwie owadów, w tym obszernym, a tak mało znanym świecie, z poczwarek cichych i niemych wykluwają się piękne, skrzydlate, cudnymi barwami skrzące się motyle. Lecą w dal bezkresną, lekkie jak pyłki, falistym nierównym lotem przecinają drgające powietrze. Jak kosztowne klejnoty zawisają nad kielichami kwiatów, pijąc z nich boski i upojny nektar słodyczy. Jeśli spojrzymy na tego świetnego, lotnego motyla, wierzyć nam się nie chce, że istota ta przed kilku może godzinami jeszcze była wstrętną poczwarką, omotaną grubą skorupą, cichą, niemą, ślepą, leżącą bez ruchu i że w niej kołatało się tylko życie w stanie utajonym, prawie w letargu. Jakaż przemiana cudna w ciągu kilku zaledwie chwil. Ile szczęścia, radości, rozkoszy życia i wolności po długiej niewoli zamknięcia, bezruchu i śmierci. I nie widzimy tej tak naturalnej analogii motyla z życiem i śmiercią człowieka. Człowiek żyjący, wcielony w fizyczne ciało, to ta poczwarka cicha i niema, otoczona ciemną powłoką ze wszystkich stron, odcięta od świata barw, dźwięków, woni, wegetująca skromnie i w zamknięciu tem przygotowująca się do innego, przyszłego, może lepszego żywota. Ciało nasze i zmysły są tą skórą i powłoką poczwarki. Powiedział już jeden z mędrców starożytnych, że oczy i uszy mamy tu na ziemi po to, byśmy nie wiedzieli i nie słyszeli tego, czego nam na razie spostrzegać nie wolno. Zatem zmysły nasze, dając nam pewną ilość wrażeń fizycznych, odcinają nas równocześnie od wiele większej grupy wrażeń innych, nadzmysłowych, nie pozwalają wkraczać nam w świat ducha. Są tą skorupą poczwarki, która nie pozwala jej oglądać świata zewnętrznego i radować się jego pięknością.
I słusznie, bo mamy tu na ziemi wykonać pewną pracę, pewne zadanie, a widok rzeczy nie z tego świata odrywałby nas od tego zadania i przeszkadzałby w pracy, w trudzie, który przed naszym wcieleniem samiśmy wzięli na nasze barki. Ale jak poczwarka wreszcie odrzuca skórę i przemienia się w cudownego motyla, tak na nasze barki. Ale jak poczwarka wreszcie odrzuca skórę i przemienia się w cudownego motyla, taki duch ludzki przez śmierć fizyczną zwalnia się z cielesnej skorupy i lekki jak motyl rusza w świat ducha, uzyskując z powrotem cudowne władze ducha. Rozszerza się do nieskończoności zdolność postrzegania ponadzmysłowego. Duch może się z szybkością myśli przenosić z jednego krańca świata na drugi, może wnikać w duchy znajomych i przyjaciół i żyć z nimi w takim kontakcie, jaki niemożliwym byłby we fizycznej, ziemskiej formie. Zatem odwagi i otuchy. Zatem <clears throat> ziemskiej formie. Zatem odwagi i otuchy, bo śmierć nie jest zaprzeczeniem i unicestwieniem życia, tylko zmianą formy życia, z formy ciasnej i ograniczonej w formę swobodną, szeroką i wolną. I jak poczwarka by się mogła stać motylem, musi przejść ciężki żywot gąsienicy i poczwarki, tak też duch ludzki przechodzi szkołę życia ziemskiego wielokrotnie, by uświadomiony i wyleczony z błędów, szedł wolny i potężny w cudowny świat ducha.
Dziękuję za odsłuchanie tego artykułu. Wybaczcie, że tylko jeden. Nawet nie przeczytałem go sobie wcześniej, może i dobrze, bo prawdopodobnie nie przeczytałbym go. Przepraszam za te przerwy w nagraniu, ale ostatnio jest taki czas ciężki, ale to spokojnie wszystko. No.